Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku. Nie no, nie, może nie kolejnym, pierwszym filmiku z nowej gry, ale zapisałem sobie taką notatkę, zanim zaczniemy gadać o update'cie, bo generalnie jak sobie się rano wstawałem, to jakoś specjalnie się nie zastanawiałem nad niczym, ale jak już się zbliżał wieczór i ta premiera, to tak parę przemyśleń mi się zebrało i po prostu je przeczytam, bo tak się troszkę sylwestrowo czuję, tak wiecie, czuję, że coś się kończy, coś się nowego zaczyna. Więc uwaga, czytam, bo nie ma czasu na jakieś tutaj parafrazy i tak dalej, trzeba update'y omawiać. Można by przejść bez większej refleksji nad tą erą CSGO i jak osobiście też na mnie CS wpłynął, no bo w sumie troszkę na to wszystko zapracowałem i tak dalej, ale prawda jest taka, że gdyby nie spora doza szczęścia, no i gdyby nie istnienie tak niesamowitej gry jak CS, czy tam CSGO, no to pewnie moje życie nie potoczyło się by aż tak fajnie, jak się potoczyło. To jest wybitna gra bez porównania do innych esportów. Absolutna prostota, absolutnie nieosiągalny limit skilla, nigdy nie nudząca się mechanika i całkowita swoboda naszych akcji. Połączenie potencjału umysłu i absolutnie kluczowych umiejętności fizycznych, motorycznych. Połączenie ogromnego indywidualnego wpływu na grę z absolutnie kluczową rolą współpracy. Te ostatnie też, jak w mało której grze, na każdym nawet najniższym poziomie skłania każdego do komunikacji, ścierania się z innymi charakterami i wypracowywania z drugim człowiekiem rozwiązania każda, jak żadna inna <laughs> sportowa, żałosna gra, w której pisze się jedynie toksyczne rzeczy na czacie. Winky, winky face. I ten aspekt właśnie interpersonalny oraz wiele innych, jeśli podejdziemy do tej gry odpowiednio, jest w stanie nauczyć nas wielu ważnych w życiu umiejętności. Społeczność CS-owa, mimo wielu narzekań na ruskich i tam na różnych innych niezbyt przyjemnych tam ludzi, według mnie jest naprawdę spoko i byle jaki normik będzie po prostu odrzucony trudnością CS-a i konfrontacyjnością tej gry. I to sprawia, że na ogół w CSGO grają naprawdę fajni ludzie, a jako że ta gra ma już naprawdę parę dekad, no to można w niej poznać nie tylko jakichś tam nastolatków, młodych ludzi, ale też generalnie dojrzałych ludzi z siwymi włosami i tak dalej, z przeróżnymi doświadczeniami. I tutaj mógłbym dalej długo mówić, ale nie ma to czasu. Po prostu zapraszam do filmu o premierze najlepszej gry sportowej ever, a w moim przypadku, bo nie interesuje mnie granie w inne gry tak stricte, więc ogólnie powiem najlepszej gry ever. Oczywiście CS2. Natomiast tak chwaląc CS-a, to trzeba też powiedzieć, że CS2 jeszcze nie jest w aż tak dobrym stanie, natomiast ten update sporo poprawił. Jeśli chodzi o mnie, to głównie poprawił sytuację animacji, tego jak te modele się poruszały, ale o tym wszystkim sobie zaraz powiemy. Więc przejrzałem sobie update notes i wszystko sobie już tutaj ponotowałem, ale generalnie nie wprowadzono CL Right 0, nie wprowadzono CL Bob, tam Lower AMT, dalej się broń rusza, dalej jest model recoil, no nie ma tego dalej. Tak samo tracerów nie da się w żaden sposób wyłączyć, więc trzeba czekać na razie i tak sporo rzeczy po prostu, które nas wkurzało przy strzelaniu, dalej na premierę CS2 pozostało, ale sobie teraz przechodzimy dalej. Counter-Strike 2 is available i free to play i rozpoczął się pierwszy sezon premiera. No to wiadomo, było do przewidzenia, był sezon testowy, teraz jest pierwszy sezon. Wprowadzono też normalny matchmaking, na którym, tak jak żeście słyszeli, jeśli się interesowaliście, no to mamy normalne rangi tutaj, na każdej mapie mamy osobną rangę, no i taka sytuacja, nie? Możemy sobie wybrać, więc jeśli nie chcemy tryhardować tutaj w premierze, oczywiście Słuchajcie, nie ma antycheata. Na premierę liczyłem na jakieś ogłoszenie antycheata, nie ma nic. Więc wychodzi na to, że trzeba dalej grać w Faceita, bo tam jest antycheat. Tutaj według mnie jest to bez sensu, poczekamy, zobaczymy, czy może się coś Valve ogłosi, ale szczerze mówiąc naprawdę bardzo mocno wątpię, więc na ten moment ogłaszam Wam, grajcie Faceita, jak chcecie grać na poważnie. Jak nie chcecie, sugerowałbym faktycznie grania sobie tutaj normalnie na chillku matchmakingów po staremu. Jak dla mnie duży zawód. Duży zawód. No nie mogę tego inaczej określić, aczkolwiek czy ja czegokolwiek oczekiwałem od tego, nie za bardzo, jak dla mnie Faceit spełnia wszystkie role, które powinien i tyle, i zadowalał mnie. Kolejna rzecz. Dodano również Wingmana, dodano prywatny matchmaking, standardowo to co było The Training Day, czyli takie jakby zwykłe szkolenie z CSGO. Nie będziemy go przechodzili, być może jest troszkę inne, znaczy jestem prawie pewien, że jest troszkę inne, ale nie jest to jakoś pewnie zbyt ciekawe. Improved Player Against Player Movement Collision, czyli sytuacja, w której żeśmy jeden koło drugiego szli i nas bardzo zacinało i blokowało, to było strasznym problemem w CS2. Dobra, więc testujemy. No jeszcze nas czasami troszkę odpycha, ale generalnie jest to dobre, tak? Bo teraz idę równo z nim i mnie nie blokuje, nie teleportuje, więc problem został w dużej mierze naprawiony na pewno, więc to jest spoko. To był taki bug, że jak był smoke, to i tak pod tym smokiem było widać w wodzie odbicia graczy, już tego nie ma, spoko. Ta zmiana, tutaj bym chciał to na Inferno pokazać, bo tam przynajmniej pamiętam przykłady, ale generalnie były sytuacje, w których właśnie smoki gdzieś tak wysoko, ten smoke akurat nie, bo on dobrze zasłoni galę pewnie, ale takie smoki robiły one way na nogi i to podobno zostało poprawione. Dodano nowy defaultowy CS2 Music Kit, dodano nowe opcje kustomizacji dźwięku, które zaraz pokażę i generalnie poprawiono dźwięk, tutaj usunąłem różne tam inne update noty. W skrócie mówiąc, poprawiono wiele dźwięków, będzie trzeba pograć, żeby się przekonać, jak to w praktyce działa. Nie ma sensu tutaj analizowania tego w tym filmiku. Natomiast jeśli chodzi o te opcje dźwiękowe, to wygląda to bardzo ciekawie. Tutaj są dokładne opisy, jak to brzmi. Generalnie wydaje się, że ten profil Crisp, no cóż, będzie najlepszy pod granie competitive, tak pod granie na poważnie. Natural i jest jeszcze tutaj smooth, nie? Taki najbardziej po prostu chyba przyjemny dla ucha. No nie wiem, no wydaje mi się, że każdy i tak będzie grał na tym Crisp, chociaż mi się to niezbyt podoba, takie jakby rozdzielanie. Tutaj jest jakby im dalej damy ten procent, to tym mocniej nam będzie rozdzielało dźwięki lewo-prawo. Tym bardziej to będzie nienaturalne, ale mi się wydaje, że być może sporo osób będzie to maksowało. Korekcja perspektywy, do końca nie wiem, jak to działa, ale trzeba będzie potestować po prostu. Jeśli chodzi o nowe opcje, to w tej zakładce się nic nie pojawiło. Tutaj dodano oczywiście jakby tą zakładkę oglądania meczów, nic specjalnego. Ale dalej, jeśli chodzi o dźwięki, to naprawiono błąd, czasami nie było słychać dźwięku plantowania oraz defuzowania, no giga problem to był.
I to było tak regularne, to po prostu było jak w zegarku. Za każdym plantem przynajmniej jedna, czy tam dwie, czy trzy osoby w teamie nie słyszały, tak więc to było śmieszne. Już tego nie ma, spoko. Kolejna rzecz, nie było słychać dźwięku headshota przez jakieś wallbangi albo smoki i generalnie inne dźwięki też czasami nie były odtwarzane, jeśli strzelaliśmy przez smoki, właśnie dźwięki zadawania damage'a i one są teraz też głośniejsze, co możemy przetestować. Sprawdźmy to, dajemy bota, te boty teraz czasami się pod ziemią respią. No i zobaczmy. Wydaje mi się, że jest to głośne faktycznie. Ale czy na pewno głośniejsze, to ciężko mi powiedzieć, no ale jest na pewno mocno słyszalne. I teraz animacja, według mnie najważniejsza część tego update'u, czyli dostosowano jakby te mocne właśnie pochylanie się modeli i zobaczcie, powiedzcie mi, czy to nie wygląda praktycznie jak w CSGO. To nie jest jak w CSGO, ale naprawdę te pochylanie się, jeszcze dam offset inny, 180 offset, naprawdę te pochylanie się nie wygląda już tak tragicznie, jak generalnie wcześniej to wyglądało w CS2. Mi się to bardzo podoba, bo to było dla mnie naturalne i to powodowało taki główny problem, że jeśli jakby głowa się wychyliła w prawą stronę, tak gość się pochylał w prawą stronę, no to jeśli strzelaliśmy głową i pociągnęliśmy w dół, no to nie mogliśmy ciągnąć od razu w ciało, bo strzelaliśmy tak naprawdę w pustkę. Więc lepiej jak po prostu głowa jest równo z ciałem, to znaczy to jest kontrowersyjne, tak niekoniecznie lepiej, to być może zwiększa skill gap w jakiś tam sposób, ale to zostało troszkę bardziej stonowane i podoba mi się jak najbardziej taka zmiana. Poprawiono też animację podczas skakania, gdzie te nogi się wcześniej jakoś rozciągały. Teraz mi się wydaje, że już tego nie ma, aczkolwiek by trzeba było troszkę na pewno dłużej pograć, ale też już sobie wcześniej przed chwilką potestowałem i te animacje właśnie skoków wydają się troszkę być inne. Te nogi się nie rozciągnęły mi ani razu, więc wydaje się, że zostało to naprawione, ale czy całkowicie? Tego nie mogę powiedzieć, no bo wiadomo, trzeba będzie troszkę dłużej pograć. Natomiast poprawiono też generalnie animację pochylania się, wydaje mi się, że to głównie o pochylanie się chodzi, jeśli chodzi o jiggy pikowanie i animację nóg też razem z tym, więc to jest spoko. Wydaje mi się to, jak na to patrzę, odnoszę takie wrażenie, że to jest naprawdę całkiem podobne do tego, co jest w CSGO, więc jak dla mnie bomba, nie? Tylko troszkę trzeba będzie też bardziej pograć, dłużej i wyczuć, czy to jest faktycznie CSGO, czy jeszcze jednak te pochylanie się, bo one jednak widać troszkę tego zostało, ale i tak wydaje mi się, że ten charakter, znaczy <laughs> po angielsku mówię, że ten model, że ta postać faktycznie dosyć prosto się porusza. Musicie mi wybaczyć, bo naprawdę tak długo na to czekałem, już miałem dawno iść spać. O, kolejna bardzo ważna zmiana i teraz tak, to jest ciekawe, ponieważ poprawiono taki bug, tutaj jest tam Animated Character Head Position Relative to Camera Position, bla, bla. Chodzi o to właśnie, że ten bug powodował, że był ten taki efekt, że jakśmy wchodzili do góry, to było jeszcze takie wziół do góry, kamera jeszcze leciała troszkę, a jak w dół, to kamera dalej w dół leciała. Teraz tego nie ma, ale dalej jeśli chodzimy po schodach, to widać jakiś taki moment, taki jakby coś się z tą kamerą, nie wiem, czy wy to widzicie, tak jakby lekko faluje. Coś tak jakby ten charakter, znowu po angielsku mówię charakter, ta postać, ten model, coś tutaj jest jeszcze nienaturalnego, ale generalnie jak sobie idziemy, pikujemy, to widzicie, jest pik, jest pik, Nie ma już tego jakby takiego, że zu i potem zu jeszcze dalej, ale dalej jest coś takiego tutaj dziwnego. Dalej jakoś tak dziwnie pływamy po tych schodach. Więc nie wiem, co jest grane, ale jest to close enough, ale jak dla mnie to ciągle czuć, że coś jest inaczej. Added bullet belt to Negev. To jest bardzo ciekawe. Ja powinienem mieć Negeva ustawionego, ale po CT. Więc zobaczmy sobie, jak ten bullet. No taka muzyczka teraz jest, no ta bullet belt. Chodziło po prostu o pasek. Wcześniej go nie było? To nie wiem. No whatever. Spoko. A, i tutaj teraz jak wyciągamy broń, to teraz może na Kubę zrobił, jak wyciągałem broń, to można od razu to przerwać. Wcześniej tego nie można było zrobić z tego, co kojarzę, a przynajmniej z tego, co jest update notach, ale coś mi się faktycznie kojarzy, że trzeba było czekać. A teraz można od razu po wyciągnięciu broni inspect robić. Więc spoko. Tak jak w CSGO jest. Bardzo ciekawą zmianą jest to, że od teraz, kiedy gramy w party z jakimiś cheaterami, którzy dostaną bana, zostaną po prostu zbanowani permanentnie, to my dostaniemy tutaj, będziemy ukarani utratą profile rank, czyli po prostu tej rangi typu global i tak dalej, czyli jakby i na matchmakingu oraz utratą ratingu w trybie premier, co jest bardzo ciekawym, bardzo spoko punishmentem. I dodatkowo gracze z wysokim ratingiem nie mają możliwości grania z kontami, które nie mają ratingu. Ok. Kolejne zmiany. Różne poprawki, jeśli chodzi o mapy. Poprawiono dźwięki na Nuke'u i Vertigo. Dodano dodatkowy dzwonek na Inferno, tam były 4, czyli teraz jest 5, czyli można lepiej sobie grać. Ok, spoko. I pozostałe ostatnie zmiany. Gracze, którzy zagrali w CSGO dawniej niż tydzień temu, czyli praktycznie wszyscy, dostają coina oraz Music Kita. Weekly Care Package, no to już tutaj mogę Wam pokazać. Jeśli wbijemy level, no to dostajemy tutaj 4 losowe itemki, możemy sobie dwa z nich wybrać. To już pewnie widzieliście, jeśli sprawdzaliście jakieś tam social media albo inne Reddit. Przywrócono możliwość dodawania ulubionych skinów i automatycznego zmieniania ich losowo, tak, czyli tam co mecz się zmienia albo co rundę, już nie pamiętam, bo tego nie używałem. To, co było w CSGO. Dodatkowo zmiany w skinach, co mnie wkurzyło, popatrzcie, popatrzcie, kupiłem 3 dni temu petkę w Factory New, specjalnie wybierałem jak najniższy float w jakimś tam kolejnym filmiku z meczami, to go zawrę i wtedy zobaczycie tą petkę. Ona była cudowna, przepiękna, nieobdrachana. To jest, wiecie, taki klasyczny, nie klasyczny, ale tak naprawdę minimalistyczny, piękny, beżowy kolor w CSGO. Tak nie wyglądała, no a teraz wygląda tak jak w CSGO. I też pewnie wiele innych zmian w skinach, już tam widziałem, jakieś dopplery się pozmieniały po raz kolejny. Ruby z tego, co widziałem, dalej jest przeciętny. Nie wiem, jak tam Sapphire, bo Sapphire też było, wielu osobom się nie podobało te nowe Sapphire sprzed jakichś tam 2 tygodni, jak był update. No ale generalnie kolejne zmiany w skinach, w skrócie mówiąc. Jeśli widziałeś na Reddicie, to również ten taki jeden model Phoenixa ma taką a la Joker mordę na masce i dodano Animated Eyes. Jak to sprawdzić? Oczy animowane, no co? Jeśli on się popatrzy gdzieś teraz w lewo, o, faktycznie, on mrugnął.
Plink. Mruga ty. To co Valve pracowało, były tam przecieki, nie? Że oczy mrugają. No nie wiem, ale faktycznie są animowane oczy. Niesamowite. No i dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o update notes. Na szczęście mnie nie skraszowało, co jest niesamowitym cudem, naprawdę jestem niesamowicie uradowany z tego faktu. I jeszcze z takich innych wiadomości, pograłem sobie deathmatcha i miałem wrażenie, że o wiele lepiej mi się gra, że mam więcej FPS-ów albo że się gra płynnie, ale to jest totalnie, nie bierzcie tego tutaj na poważnie, ponieważ to było tylko 8 minut grania deathmatcha, aż do momentu, jak mi skraszowało gierkę. I tym akcentem chyba powoli kończymy. Będę musiał nad jak po prostu popracować albo od razu kupić kartę graficzną, bo naprawdę czuję, że jak wymienię, to po prostu no, problemy znikną, a i tak będę musiał ją kupić i tak, więc 4090 prawdopodobnie wiedzie. Taka sytuacja. Mam nadzieję, że wszystkie informacje, które chcieliście tutaj usłyszeć, to zawarłem w tym filmie. Ja naprawdę idę to montować jak najszybciej, idę spać. Trzymajcie się. Na razie, adios. Have fun.